Więc tak, dla niedowiarków niedziela, godzina ósma, e, trójkąt, który był sporem ostatniego filmu, bo wisiałem na drążku. No to pokażę w tym właśnie oto filmie, ile ten trójkąt tak naprawdę zniesie. Nie wspomagając się wejściem na ten trójkąt e, niczym. Po prostu wejście na trójkąt z asekuracją było dla mojego bezpieczeństwa, żeby sobie nie zrobić kuku. Natomiast e, zobaczycie w filmie, mało tego, przygotowałem kolejną ramę, na której właśnie stanąłem i tam będzie szerzej. O, natomiast jeszcze dla pana jednego i drugiego niedowiarka, proszę uprzejmie, proszę uprzejmie, ciach, stoję na szczycie trójkąta, dziękuję. A resztę zobaczycie w filmie. Ikonkę macie u góry. Wydaje mi się, że e, ciekawy kawałek e, materiału, niedługi, ale dla niedowiarków na pewno dobry. Trzymajcie się, cześć.